Teraz z czystym sumieniem mogę powiedzieć wam, że to jest ostatni finałowy odcinek z God of War. Materiał trzydzieści osiem. Jotunheim, czyli lokacja, w której nie byliśmy nigdy. Jeszcze wam pokażę później sekretne zakończenie, ale to później. Zaczynamy. Zapraszam serdecznie.
O, mam co do ciebie wielkie plany. Nie ociągajcie się, proszę. Nie schlebiaj sobie, koźlaku.
<laughs> Nawet nie chcę wiedzieć, co się tam dzieje. Albo co się będzie działo. Dobra, mam nadzieję, że uda nam się rozsypać te prochy matki. Eee, w końcu spełnimy życzenie mamy. Mama prosiła, żebyśmy rozsypali jej prochy na najwyższym szczytu wszystkich światów. W końcu spełnimy jej życzenie. Ciekawe, czy wiedziała, że zaprowadzi nas ono aż do Jotunheimu, a wcześniej odwiedzimy tyle miejsc. No i żeby nie być gołosłownym, praktycznie mamy tutaj wszystko. Zostały nam tutaj te sprawności. To już nie jest takie ważne, żeby to wykonać. Nie ma to wpływu na platynę. Dwa achievementy nam zostały do wbicia. Jeden achievement związany z, z fabułą, drugi achievement związany z zdobyciem wszystkich innych achievementów, więc mamy sto procent. Eee, cieszę się bardzo, że gra, producent nie wymyślił eee, osiągnięcia <laughs> związanego z ukończeniem gry na wysokim poziomie trudności, bo by na pewno nie dał rady. Brakowało mi takiej lokacji, powiem wam. Nie było takiej piaszczystej.
Spójrz! Jesteśmy na palcach giganta. Przed nami najwyższy szczyt. O tam!
No.
Udało się.
To prawda.
<clears throat> Czego ściąga pancerz?
Co robisz?
Nie mam już nic do ukrycia.
Możemy iść? Już tak blisko.
Chłopcze,
Chłopcze.
A, to u boku były prochy matki. No tak.
Ponieś ją.
Znaczy generalnie powiem wam tak, nie znam historii Kratosa, bo nie grałem w poprzednie odsłony. Jest to mój pierwszy kontakt z tą grą. Więc na pewno jakaś tam historia wcześniej też była.
Hmm.
Chłopcze,
Nie, nic. Myślałem, że będę już słyszał głosy.
<clears throat> Na pewno, no... Znaczy na pewno. No chciałbym, żeby wyszła ta druga część God of War na peceta. Być może to nastąpi, bo Sony coraz częściej zaczyna wypuszczać
Halo, jest tu ktoś?
swoje ekskluzywne gry z PlayStation na peceta właśnie. Horizon Zero Dawn był nie tak dawno na kanale, e, Days Gone. <clears throat> Na pewno to nie jest koniec. Jeszcze Uncharted czwóreczka będzie.
co to za miejsce?
Musieli tędy przechodzić, gdy opuścili Midgard, ci, którzy przeżyli.
Też na pewno nagramy tą serię.
Po co wyrzeźbili te twarze?
Może to wszyscy giganci, którzy uciekli z Midgardu. Nie było ich zbyt wielu. Odyn i Thor zawsze muszą wszystko zepsuć.
Po co mi to doświadczenie?
Kim jest ten strażnik?
Gdzie para <clears throat> Kratosowi leci z ust. Ale nie sądzę, że tu jest taka zimno. Zresztą w każdej lokacji leciała nam para z ust.
Nie czuję ich tu. A powinienem. Nikogo tu nie ma. Co się z nimi stało? Czemu mama nas tu przysłała?
Każda odpowiedź rodzi kolejne pytania.
Chwilę! Ojcze! Coś się dzieje! To twój topór. To mama. Spójrz. Kłóci się z gigantami.
Hm.
Ona znała gigantów?
To my! Przy pierwszym spotkaniu z wężem świata. Ale jak... Nasza walka z Baldurem! Ale to się dopiero stało. Czekaj. Oni wiedzieli o wszystkim, co się wydarzy.
Ale jaja.
Patrz, smok na górze, a tutaj kamieniarz? Te wszystkie malowidła. To jest nasza historia.
Nie. To twoja historia.
Ale co to oznacza?
Że nie tylko ja w tej rodzinie miałem sekrety.
<clears throat>
Nie wiedziałeś. Była gigantem.
Ale jaja.
I jestem gigantem.
Wcześniej mówił, że jest Bogiem.
Czemu to ukrywała?
Wysłała nas tu, wiedząc, że to znajdziemy.
Czemu nie powiedziała nam prawdy?
Musiała mieć ważny powód. Baldur nigdy nie chciał odnaleźć mnie. On od początku szukał jej, nie wiedząc, że zamieniła się w proch.
Jeśli miała jakiś plan, to jej ufam. Bezgranicznie. Poza tym, póki co miała rację. Chodź! Jesteśmy już tak blisko.
Tak. Bardzo blisko.
O cholera, co tam jest? Czy ja śmierć tam była ee, namalowana? Czy mi się wydawało? Chyba tak. Czekajcie, wróćmy się tutaj. Kurde, nie zobaczymy już tego, ale... To była śmierć chyba namalowana. Kratosa, albo... Chyba tak, Kratosa. Ja cię pierdzielę, ale jaja. Ciekawe, czy umrzemy w ogóle.
Patrz. To mamy. Była tu. Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy. Jakby zawsze z nami była.
Czy nie... <clears throat> Nikt nie grał.
Strzegła nas. Wiodła do domu.
Skończmy to.
Nikt nie grał w Ragnarok, ja też nie grałem, więc nie wiem, co tam producent przygotował, ale można się domyśleć, że coś z tym Kratosem się wydarzy. Po to ten syn się tutaj pojawił. Więc być może Kratos już w Ragnarok dokona swojego żywota i będziemy Atreusem grać. No nie wiem, tak strzelam, nie? Nie jestem pewien. Ale tutaj było to namalowane na fresku właśnie śmierć Kratosa. <clears throat> No chyba, że tutaj zginiemy. Bo ja fabułę, no chociaż nie, no to bym wiedział, przecież czytałem trochę na temat tej gry. Bo Kratos <clears throat> tutaj będzie dalej żył.
Ojcze?
Nie. Zrobimy to razem. Synu.
Do ręki bierze prochy. <clears throat> Chłopak ma pustą rękę. <clears throat>
Żegnaj, Fej.
Kocham cię, mamo. Giganci. Naprawdę odeszli. Nic tu po nas.
Chodź.
Czyli skoro mama była gigantem, jestem po części gigantem i bogiem.
I śmiertelnikiem.
No tak. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy.
To imię na ścianie. Giganci nazywali mnie Loki?
<laughs> Ja pierdziu.
Loki. Takie imię chciała ci nadać matka po narodzinach. Tak musiałeś się nazywać dla jej ludu.
Ale czemu?
To pytanie na kiedy indziej. Wracajmy do domu.
Wiecie co, w międzyczasie... O kurde, odblokowano osiągnięcie ostatnie życzenie, odblokowano osiągnięcie ojciec i syn. Mamy sto procent osiągnięć zdobytych. Jak Kratos i Atreus nie będą mi przeszkadzać, to może coś powiem.
Wszystko nabiera sensu. To dlatego chciała się tu znaleźć. Być wśród swoich. Ale czy wiedziała, że to będzie tak wyglądać? Chciała, żebyśmy to zobaczyli? Chciałabyśmy to rozgłosili, czy zachowali w sekrecie?
Nie. Nie wiem.
Co mamy zrobić?
Chcę, żebyś sam zdecydował.
O!
Bardzo fajne, fajny pomysł na te napisy końcowe.
Ojcze, czemu dałeś mi na imię Atreus? Wiem, że nie po żadnym bogu.
Ha! Nie. Po żołnierzu, Spartaninie.
Wielkim wojowniku?
Każdy Spartanin jest wielkim wojownikiem. Szkolimy się od narodzin. Nasze życie to dyscyplina, służba, walka i śmierć. Jest ponure. I my też tacy byliśmy.
Hmm.
Ale Atreus ze Sparty różnił się od pozostałych. Uśmiechał się nawet w czarnej godzinie. Był szczęśliwy. Dawał nam nadzieję na to, że choć byliśmy narzędziami wojny, nie straciliśmy człowieczeństwa, dobroci. Kiedy nadszedł jego czas, by w końcu polec w bitwie, jego poświęcenie uratowało niezliczone istnienia i odmieniło losy walki. Zaniosłem go do domu na tarczy i pochowałem zgodnie ze spartańskim obrządkiem. Jego wspomnienie pomagało mi w trudnych chwilach.
Wow! Opowiedziałeś porządną historię, a Mimir przegapił.
Hm. Dobra, wejdźmy do środka, tak? Gdzie się przeniesiemy? <clears throat> Generalnie zawsze gracze omijają, pomijają te napisy i nikt nie czyta tego, prawda? A tutaj jeszcze gramy. Aha, czekajcie, co się dzieje?
A tutaj podczas gry <laughs> jakby jesteśmy troszkę zmuszeni do tego. <clears throat> Dobra, czas na podsumowania. Myślę, że to będzie dobry moment.
Jeśli chcesz, możemy iść do domu, ale może mama wysłała nas również po to, byśmy komuś pomogli.
Aha.
Pomyśl, co zrobiłby Atreus ze Sparty?
A co zrobiłby Loki?
Hmm, to dziwne imię. Dobrze, że nazwałeś mnie inaczej.
<clears throat> To chwilę mi przerwałem, więc może na razie zostawimy temat zakończenia i podsumowania. Spróbujmy się dostać. O kurde,
Chłopcy, jak dobrze was widzieć. Chyba mam dość krasnoludów jak na jeden dzień.
Co się stało, Mimirze?
Wykonali nieprzyzwoicie dużo pomiarów, po czym zaczęli psioczyć na pogodę.
Gdzie mamy cię zabrać?
Co byście powiedzieli na gdziekolwiek, byle nie tutaj?
<laughs> jeszcze z nami pójdzie, dobra. Dobra, czas na za sekretne zakończenie. Kontynuuj odkrywanie świata, oddawaj przysługi krasnoludom, uwalniaj smoki, udaj się do Muspelheimu i Niflheimu, znajdź w sklepie nowe przedmioty i zdobądź potężne wyposażenie, które pozwoli ci pokonać legendarne, wypaczone walkirie. Niestety to wszystko żeśmy zrobili już w międzyczasie. Nowa gra umożliwia rozpoczęcie nowej gry z posiadanym wyposażeniem, doświadczeniem, srebrem i zakupionymi przedmiotami. Nową grę plus można rozpocząć w dowolnym momencie z menu opcji. O, fajna sprawa, że to producent takie coś nam zaoferował. Eee, oczywiście tu nie będziemy grać, bo ja nie mam tutaj drugiego życia i, i czasu, żeby e, przechodzić grę drugi raz. E, czekajcie, gdzie to się wychodzi stąd? Ale myślę, że e, dla tych, którym się gra wybitnie spodobała i mają dużo czasu i nie mają w co grać, a to ten tytuł im się podoba, to idealna opcja. Ja sobie to sprawdzę już e, e, poza nagraniem, tylko czekajcie, jak chcę stąd wyjść. A tu jest wyjście. Tak? Czy wracamy się z powrotem? Aha, czekajcie, bo ja muszę chyba tutaj jednak... A, no tak. Dobra, musimy się udać do Midgardu przecież. Skleroza nie boli. Tak, Jotunheim, ja muszę do, do Midgardu jeszcze wrócić.
Zanim wrócimy do Midgardu, muszę was ostrzec. Minęło więcej czasu niż wam się wydaje. A śnieg, który zaczął padać, gdy zginął Baldur, stał się czymś więcej.
O matko!
Jednym z omenów.
Omen? Nadejście zimy?
I to nie byle jaka. Ta ma panować przez całe trzy lata.
A po niej nadejdzie.
Ragnarok.
Ragnarok, po śnieżycy.
Tak, będzie śnieg. Więcej śniegu. A następnie koniec świata. Mniej więcej w tej kolejności.
Kolejna przepowiednia.
Nie, bracie. Przepowiednia nie przewiduje tego przez najbliższe sto lat. Zmieniłeś coś. Przepowiednia nie liczyła.
Mówię ci, to Fimbulwinter. Czuję to w jajcach. Tym razem będzie srogo.
Przestań o tym mówić. Zaczynasz mnie stresować.
Czekajcie, zobaczymy.
Prędzej czy później musi spaść śnieg.
Nie chodzi tylko o śnieg, dobrze wiesz. To kres czasu.
Jak śmiesz zmuszać mnie do rzeczowej kłótni?
Co jest?
O pogodzie rozmawiamy. Ostatnio upał jakby zelżał.
On chce powiedzieć, że zbliża się Fimbulwinter, chłopcy. Zima, po której nie będzie już nic. Czuję to w klejnotach.
Y, tak, wiem. Słyszeliśmy.
Jeśli wracacie do domu, nie zatrzymujcie się, no i nie umierajcie.
A jeśli nie wracacie, patrz wyżej. Jasne, sklep otwarty.
Poczekajcie, zobaczmy, czy możemy coś nowego tutaj. Aha, to są tylko te rzeczy, które... Eee, Kiri z Valkyrii. O, wiecie co, możemy tu ulepszyć.
Noś to z dumą.
A, niestety już kolejny upgrade jest niemożliwy. Szkoda. Mielibyśmy tutaj dwadzieścia pięć siły, także trochę słabszy ten zestaw. A, hartowana stal ze Svartalfheimu. Za dwadzieścia tysięcy możemy to kupić. A kupmy to, nie wiem, czy mi się to przyda. Stać mnie. Dobra, czyli e, chłopaki nic nowego nam nie powiedzą.
No, o czym żeśmy jeszcze gadali?
Wyjdźmy tu na sekundę, zobaczmy tą zimę. Czy rzeczywiście się tutaj ta zima pojawiła? O matko! Rzeczywiście chyba jest. Śnieg pada. Ale nie będziemy teraz po całym świecie chodzić i oglądać e, krainy. Mm. No fajnie, fajnie, chociaż bardzo się to nie, nie różni. No ale tak mówię, no może szkoda, żeśmy wszystko zrobili wcześniej. No ale już mamy e, porobione, więc nie będziemy chodzić po świecie niepotrzebnie oglądać padający śnieg. Wracamy do domu. E, dla tych, którzy nie oglądali poprzedni odcinek, mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent ukończenia gry. E, mistyczna brama, mistyczna brama dom. To chyba tu. <clears throat> Zostały nam... E...
Bracia, muszę wam powiedzieć, co się stało, kiedy wędrowaliście po Jotunheimie.
No, słuchamy.
To ma związek z Freją. Odwiedziła mnie.
Co jej powiedziałeś?
Tylko to, gdzie moim zdaniem Odyn może trzymać jej skrzydła. Najwyraźniej za wszelką cenę chce odzyskać ducha walki. Obawiam się, że przerwanie kręgu zemsty nie będzie jednak takie łatwe.
O matko. E, zostały nam e, dwa znaczniki informacji. Jeden znacznik na górze, który się zbagował. Nie jestem w stanie zebrać tego znacznika. A, a drugi gdzieś nam, nie wiem, przepadł, bo tutaj jak widzicie mamy trzydzieści pięć na trzydzieści siedem. E, region Wybrzeże dziewięć mamy sześć na siedem. A jak tutaj sobie wejdziemy na Alche, Alfa, przepraszam, Alfheim, Helheim, tutaj mamy Jotunheim, Muspelheim i Niflheim mamy sto procent, więc coś jest nie tak. Nie wiem, to się po prostu zbagowało z grą, coś jest nie tak, jakiś glitch. Już nie będę tutaj drążył tematu.
Nareszcie w domu! Nie było nas całe wieki.
Trochę tu wietrznie, ale lepsze to niż kora przyklejona do klejnotów.
No i teraz jak, teraz jak wejdziemy do środka.
Pora odpocząć.
Prześpię całą zimę.
<laughs> Ale się trochę to pozmieniało tutaj. Dobra, czas e, pokazać wam i sam jestem ciekawy tego sekretnego zakończenia.
No dobra, ujdzie w tłumie.
Śpi.
Nie musisz powtarzać.
Okej, lata później.
Co to było?
Przesłuch! Kim jesteś?
Odyn. O, szkoda, że takie króciutkie, no ale lepsze takie niż żadne. Dobra, czyżbyśmy mogli teraz e, swobodnie eksplorować świat? Generalnie e, czas na pod... Kurde bela, no nic nie mogę powiedzieć.
Atreusie, jesteś gotów?
Tak, ale miałem dziwny sen. Fimbulwinter się kończył. I Thor tu przyszedł po nas.
To był tylko sen.
Ale strasznie dziwny. Rzeczywisty. Może to przyszłość?
W takim razie pomartwimy się jutro. A dziś mamy coś jeszcze do zrobienia.
Niestety nie mamy nic do zrobienia, mamy wszystko zrobione. Żeby nie być gołosłownym, to wam to pokażę. Tutaj mamy te sprawności, których nie zrobiłem. Aktywowanie talizmanów, dobry refleks. Tak mamy dziewięćdziesiąt na sto, więc praktycznie koniec. Tutaj miałem słabo lodołamacz. Zamrażaj wrogów, rzucając w nich toporem, przyciskając prawy przycisk myszy, a następnie atakuj, atakuj ich. No te, tego nie robiłem. No i tutaj praktycznie też mamy to zrobione. Rębajło. No i tu mapę skarbów ukończono, artefakty mamy skończone. Mapa dziewięćdziesiąt dziewięć procent ukończenia. Umiejętności mamy wszystkie odblokowane. Pancerze wydaje mi się, że chyba najlepsze mamy <clears throat> założone i tak dalej, i tak dalej. E, powiem wam, co mi się nie podobało w tej grze, to to, że ten świat był strasznie, e, znaczy może nie strasznie, ale dosyć liniowy. I generalnie producent e, nie pozwalał na jakąś taką swobodną eksplorację. Ani, prawda, tutaj nie mogłem wyjść, ani tutaj wskoczyć na jakiś kamień. Wszystko było takie ograniczone. Także tutaj taki malutki minusik. E, generalnie mogę tej grze wystawić dziewięć i pół punkta na dziesięć. Myślę, że jest to <clears throat> dobra nota, odpowiednia, poprawna. Na dziesiątkę gra nie zasługuje, bo świat jest strasznie taki liniowy. To bym powiedział, nie, ten świat nie jest taki otwarty, żeby sobie można było chodzić gdzie się nam żywnie podoba. E, wszystkie te skoki, wejścia na kolumny, wszystko oskryptowane, więc... Ale walka sama świetna. Ale gra generalnie jest bardzo, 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 bardzo dobra. Cóż mogę rzec więcej? Moi drodzy, to wszystko. Nie chcę już przedłużać, nie chcę was trzymać. Kończę materiał. Myślałem, że ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, no wyszedł nam dosyć krótki. De facto można było to w jednym materiale ograć, ale już mniejsza z tym. Eee, cóż mogę rzec? Kończy się seria z God of War. Eee, czwartego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego roku wychodzi Dying Light dwa. Także szykujcie się, będzie kolejna seria. Później Elden Ring, jeszcze mam w planach nagrać Elex dwa. Wszystko będę starał się teraz na premierę nagrywać. A do takich starszych tytułów jak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, Red Dead Redemption dwa, Hades, e, jeszcze jest Star Wars Jedi Fallen Order, to też chcę nagrać. Tylko że no, na razie nie mamy czasu, bo chcę te, no, te najnowsze gry przy, e, nagrywać na premierę, a te tytuły takie, które już były, ale też z górnej półki, to tak spróbuję w pomiędzy może jakoś to tam <clears throat> wam nagrać i pokazać. Dobra, trzymajcie się, cześć.